Hejka! Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie po długiej, długiej przerwie w kolejnym vlogu na moim kanale. I dzisiaj zaczynam nagrywać tego vloga, bo będzie się dużo działo. Mam do ogarnięcia parę rzeczy, mianowicie muszę kupić część rzeczy na mieszkanie, których jeszcze nie kupiłam, a mieszkam tutaj już od, uwaga, uwaga, równego miesiąca. Bo wprowadziłam się o tutaj 29 września, dzisiaj jest 29 października, także równy miesiąc dzisiaj mija. Jak doskonale część z Was już wie, a może nie wie, to od tego roku nie mieszkam w akademiku, bo nie dostałam miejsca. Niestety. Więc musiałam coś innego znaleźć, no i właśnie w sierpniu już podpisałam umowę co do tego mieszkania. To mieszkanie jest dwupokojowe, mam współlokatorkę Klaudię, także pewnie ją niebawem poznacie. Nie wiem, czy w tym vlogu, czy w jakimś innym, ale poznacie ją na pewno, o ile się zgodzi, więc nie na pewno, <laughs> ale tak, to jest mój pokój tutaj cały, jest dość duży. Mam też wielkie łóżko, co jest po prostu świetne. Takie wielkie łóżko dla jednej osoby. Ja zawsze miałam łóżko 90, a teraz mam w końcu takie wielkie, więc jestem mega zadowolona. I też w tym tygodniu jest u mnie gość przez cały tydzień i tym gościem jest moja siostra, bo ma teraz urlop i po prostu została u mnie po swoim weekendzie urodzinowym. I bez zbędnego zwlekania zapraszam Was do oglądania dalszej części, bo musimy już jechać. Nic nie jadłyśmy dzisiaj jeszcze, jedziemy na lunch do India Gate, a potem po resztę zakupów. No dobra, jeszcze jedna sprawa, zanim się z Wami teraz tutaj pożegnam i pojedziemy dalej. Mianowicie wczoraj miałam coś takiego jak lektura na niemieckim. To jest jakby streszczenie, opowiadanie przez 10 minut o tekście okołoekonomicznym, o tematyce okołoekonomicznej. No i właśnie tak się ładnie przygotowałam, że dostałam maksa. I jak w zeszłym roku no można było przy zdalnych jakoś tam, nie wiem, sobie pomagać, to teraz takiej opcji nie było, więc no cieszę się z tego jeszcze bardziej. Ja mam też piątki wolne na uczelni, a tak dzisiaj jest piątek, więc to jest mega fajne, bo mam piątki dla siebie i mogę sobie różne rzeczy ogarniać. Chociaż ostatnie tygodnie co ja robiłam, nie wiem, wszystko i nic tak naprawdę. No dobra, teraz to już serio, do zobaczonka za chwilę. Znalazłam jedną roletę, która mi pasuje, w sensie i kolor, i rozmiar, ale tylko jedną i... Albo tutaj jest gdzieś taka druga, albo nie ma. I to jest mega uciążliwe, w sensie szukanie wśród tych roletek, one są tak pomieszane. Ale chyba jednak zdecyduję się na ten kolor, a nie na biały, bo ten mi bardziej pasuje do pokoju. Chociaż mi się podoba mniej niż białe czy szare, w sumie szare są najładniejsze.
Takie o. No ale nie pasują mi do mnie, do ścian. No generalnie do wystroju całego. Więc chyba ta. I te akurat są dwie. Więc o tyle dobrze. Także rolety do mnie do pokoju już mam. Jeszcze teraz trzeba znaleźć do kuchni, tylko że do mnie mam właśnie zaciemniające, takie 100% w sumie zaciemniające. A do kuchni chcę tak, żeby po prostu były, bo jak się chodzi wieczorem po kuchni, to żeby po prostu nie było człowieka widać. No a do kuchni będą rolety o te o tutaj, ta pierwsza od waszej lewej, mojej też w sumie lewej, bo są najtańsze. Tak, to było moje kryterium wyboru. A jeżeli chodzi o kolory, to jest szara i szara nie pasuje. Jest biała, która też pasować nie będzie, więc została ta. Tylko ona wygląda tutaj bardziej na brązową, tak na kamerze, tak mi się wydaje. A jest taka bardziej, nie wiem, nie umiem opisywać kolorów, ale tak jest. Ja ci pokażę wam w domu po prostu, jak to będzie wyglądało po powieszeniu. Ale bym brała te bonsaje tak bardzo. Chociaż jednego do mnie na mieszkanko, proszę. W ogóle to jest mega śmieszne, bo ja uwielbiam roślinki, ale nie potrafię się nimi zajmować. No, jakby teraz wszystkie zostały w domu i po tym długim weekendzie je do Warszawy przywiozę. A druga sprawa jest taka, że zgubiłam moją siostrę i nie wiem, gdzie ona jest. Znalazłam ją, a teraz się będę ukrywać. Nie zobaczy mnie może. Nie widzisz mnie. Po zakupach z Leroy miałyśmy bezpośrednio jechać do Ikei, ale z tymi roletami będzie ciężko. W sensie one są dość duże i nieporęczne, więc musimy wrócić na mieszkanie, zostawić je tam i pojechać dalej do Ikei. Jestem już zmęczona. Się nie wyspałam dzisiaj. Dzisiaj spałam w sumie 7 godzin, ale się nie wyspałam. To jestem ja i moje przyszłe roślinki, w sensie przyszłe. Te, co będą ze mną mieszkać na mieszkaniu. Uhu, tak bardzo się cieszę. Aga uznała, że mi kupi roślinki z okazji zbliżających się moich imienin. I mam już doniczki wybrane. W ogóle najpierw problem by było wybranie ładniejszych kwiatków, w sensie najładniejszych roślinek. Potem, jak już się miało roślinki, to ciężko było wybrać doniczki, które będą dopasowane wielkościowo i które będą ładne. Tak, ale już się udało. Nawozy poszły najszybciej, bo nawozy po prostu wzięłyśmy do roślin zielonych, no i to w minutę wybrałyśmy. Misja dowiezienia bezpiecznie roślinek do domu została pomyślnie wykonana. Pomyślnie, bo no chyba są całe, w sensie nie wygląda, jakby się coś im stało. Ziemia się nie wysypała, nie wypadło mi z tego worka, więc jest dobrze. Mam też tam te rolety.
Więc zaraz te roślinki gdzieś w pokoju swoim umieszczę. Jednak ich teraz tej folii nie rozpakowuję, bo tu będzie jeszcze stolik pod ten telewizor. Bo no, jak się leży na łóżku, to w sumie nic nie widać, jak się tak ogląda, więc właśnie musi być trochę wyżej, dlatego jadę zaraz do Ikei po stolik i wtedy te kwiatki gdzieś, znaczy kwiatki, roślinki gdzieś tutaj rozdysponuję, bo tam będzie za ciepło, tam jest kaloryfer. No i tych zasłon też już nie będzie, bo będą rolety. Uwaga, leci mały update, mianowicie do Ikei pojechałyśmy, ale do niej nie dojechałyśmy i wróciłyśmy na mieszkanie. Bo mam dzisiaj integrację o godzinie 20, czyli za no, tam godzinę z minutami i nie mogę się na nią spóźnić. I jakby w momencie, kiedy byłyśmy na przystanku jakby już jednym z kolejnych, bo nasz autobus, który miał przyjechać na tej w okolicy, chyba się spóźnił, więc uznałam, że podjedźmy po prostu tym, co przyjechał teraz, parę przystanków. No i jak właśnie sprawdziłam, dobra, to gdzie jest ten przystanek jakby jako ostatni, gdzie właśnie możemy jechać tym autobusem, żeby przesiąść się na ten drugi. Ale nie popatrzyłam na numery przystanków i po prostu wysiadłyśmy na jednym przystanku jakby po drugiej stronie ulicy, bo autobus skręcił jeden w lewo, a ten, który byśmy normalnie jechały wcześniej, w sensie inaczej, tym właściwym autobusem byśmy pojechały w prawo. Więc co z tego, że był jeden przystanek, jak to były dwa różne przystanki, co nie? W sensie jakby na jednej ulicy, ale o różnych numerach. I nam ten autobus do Blue City uciekł. Kolejny miał być za 5 minut, tam za 7 minut, ale nie przyjechał, bo są teraz generalnie duże korki. Jakby już było na tyle późno, że uznałam, że no sorry, wracamy do mieszkania, bo jeszcze muszę się na tą imprezę jakoś, nie wiem, pomalować cokolwiek, przebrać. Więc nie mam ani stolika, ani jestem pomalowana, ani rolet nie zamontowałam, co mam zrobić w tym czasie, ani w sumie nic. Jedyne co mam, w czym mogę pójść, to jest mój onesiek. W sensie, wiecie, takie te miękkie przebrania, co były kiedyś popularne. Bo mam żyrafę i mogłabym w tym pójść w sumie. Może to jest plan jakiś? A co to na to?
Co?
Żeby w oneśku pójść.
Spoko.
No dobra, to już mam przebranie na dzisiaj. Więc teraz już się będę zbierać, no bo muszę się właśnie jakoś tam ogarnąć, zjeść i jadę na tą mini imprezkę. Więc widzimy się jutro. Pa, pa! Dzień dobry, witam serdecznie w sobotę, właściwie to już w drugiej połowie soboty. Wróciłam dzisiaj rano na mieszkanie dopiero. Spałam chyba 3 godziny czy 4, a dzisiaj kolejna imprezka. <laughs> Tak, jakby jak od początku roku akademickiego byłam na imprezach dosłownie zero, w sensie na żadnej, to teraz 3 dni pod rząd jakoś tak wyszło. Więc muszę tutaj posprzątać trochę na mieszkaniu, w pokoju. No i jak możecie zauważyć, ja jestem znowu bez kawałka zęba. Jadłam dzisiaj w nocy tosta, zwykłego tosta z serem żółtym. I Tak, tak to się skończyło. Dla tych, co nie wiedzą, miałam taki mały wypadek na hulajnodze elektrycznej 2 lata temu. Podczas wakacji właśnie dwa kawałki jedynek mi się ukruszyły, złamały. No i teraz cały czas przez to cierpię, bo co pół roku, a teraz właściwie minęły 3 miesiące od ostatniego uzupełnienia, no to właśnie muszę latać do dentystów, żeby to naprawiać. I jakby ja nie wiem, czy nie ma żadnego trwalszego rozwiązania, coś takiego, które by jakoś bardzo nie ingerowało w mojego zęba, w sensie, no to dalej mój ząb, ale z takiego malutkiego kawałeczka i ach, znowu, no nie. Jeszcze dzisiaj miałam nagrywać filmik dla indeksu w kieszeni, tak jeżeli jeszcze tego kanału nie subskrybujecie, to was tam odsyłam, macie link w opisie. No, ale nie wyszło, bo tak akurat tam na kanał nie nagram. Mogę wam zrobić szybko update'a odnośnie zakupów, które dzisiaj zrobiłam, bo byłam jeszcze w Ikei, a w sensie przyjechałam do domu, ogarnęłam się i pojechałam dalej na zakupy. Więc tak, już wam pokazuję, co mam. Zakup numer 1, czyli kolejna roślinka, jest to taki aloes, coś w tym stylu. Generalnie w Ikei kwiatki są, znaczy kwiatki, <laughs> roślinki są dość tanie, więc 15 zeta za nią dałam, a za doniczkę 10. Także tak, jedna roślinka, druga, trzecia, czwarta. Tak, trochę się tego nazbierało. Tu stoi odkurzacz, bo zaraz jak się wykąpię, to będę musiała tutaj troszeczkę posprzątać. No a tu mam mój stolik, stolik z Ikei za 25 zeta. Taki ten standardowy, w sensie myślę, że wiele osób go kojarzy. No pod telewizor nada się idealnie. Kolejnym zakupem były, może zapalę światło. Kolejnym zakupem były żarówki i obie są LEDowe, no żeby oszczędzać energię. Jakby rachunki, właśnie dostałyśmy dzisiaj z Klaudią rachunek za energię. A jakby to jest rozliczane w jakby dwumiesięcznym cyklu, coś takiego. I na kolejne 2 miesiące mamy zapłacić tylko 18 zł. No jak ja tą kamerę trzymam? Co jest? <laughs> Więc jakby jest mega dobrze, w sensie w zeszłym miesiącu płaciłyśmy dużo więcej, w sensie jakby za pierwszy miesiąc tutaj mieszkania, bo mieszkaliśmy tylko jakby połowę z tego jednego cyklu rozliczeniowego, jakby płaciłyśmy po prostu za rachunki tych, co tutaj poprzednio mieszkali, a teraz chyba była jakaś nadpłata czy coś takiego i mamy do zapłacenia tylko 18 zeta, więc jest dobrze. Ale my oszczędzamy bardzo mocno energię, w sensie wszystkie właśnie lampki teraz już są LEDowe. Też bardzo oszczędzamy wodę, w sumie wszystko, co się da. No i jeszcze właśnie tutaj dwie lampki takie mniejsze z tym gwintem mniejszym, 17 bodajże, czy E4, nie, E14, tak. To do łazienki kupiłam. Tak, to są właśnie te dwie żarówki, dwie lampki, ale teraz mocno świecą i widać wszystkie brudy na lustrze, nie, może ja to zgaszę. Więc tak, oszczędzamy energię.
No i tak o póki co prezentuje się mój kącik z telewizorem i z roślinkami. Czyż nie wygląda to pięknie? O tak. A ja się pomalowałam i tam taratam. Jestem gotowa na dzisiejszą kolejną z rzędu imprezę. Ten makijaż zajął mi kilka dobrych godzin. W sensie najpierw godzinę się malowałam tak jakby ogólnie, a potem jeszcze robiłam nosek, robiłam tutaj te wąsiki, a tutaj te kropeczki, o tak, o tutaj te. I tak to się prezentuje, jakby mi się mega podoba, pasuje do sukienki, w ogóle taki był zamysł, także się udało. Te centki na czole, nie no, też wyszło całkiem spoko, więc tak to wszystko wygląda. Pizzunia też już przyjechała i czeka gorąca, ale reszta poszła po zakupy. O, ale ładna pizka. I czekam na nich, bo sama przecież jeść nie będę. Hejka, witam Was w niedzielę i pozdrawiam Was w tym momencie z Wrocławia już, bo przyjechałyśmy z Agą do Wrocławia i zaraz jedziemy do domu. Dzisiaj wróciłam do domciu, w sensie do mieszkania znowu nad ranem, ale było świetnie i w ogóle mega polecam Wam w sumie klub, nie wiem jak to nazwać, Kubano w Warszawie, bo cały czas leci ta muzyka latino, czyli jakby moje klimaty i było świetnie. Tylko że szybko ten makijaż mi zszedł, w sensie bardziej stąd i stąd, więc nie było to zbyt długotrwałe, ale wyglądało super na początku. A tak to teraz jesteśmy w Koście, bo mamy no, ponad godzinę do pociągu, ale w sumie teraz już mniej. I zamówiliśmy sobie taką kawę Turtle Chai chyba, albo Tiger, nie wiem. Jedną tych z chai z kardamonem. I jakby, że nie lubimy aż tak mocno słodkich kaw, to poprosiłyśmy o rozlanie tego słodkiego syropu. Co go robisz? <laughs>
A to żeby nie było widać.
Tak, to po prostu poprosiłyśmy o podzielenie tego syropu na nas dwie, więc ta kawa była mega dobra i <laughs> Więc sorry, jakby jak ktoś nie lubi słodkiej kawy, to radzę poprosić o zrobienie jej mniej słodkiej, bo jakby ja lubię słodkiej kawy, ale mało słodkiej kawy. Tak, ja nie wiem, co tu Aga robi naprawdę, się kręci w jedną, w drugą, ja nie wiem, czy cię widać, czekaj, chyba nie, a teraz cię widać, możesz pomachać. Hejka, witam Was w środę, tak, dzisiaj już jest środa, ten weekend mi tak szybko zleciał, że no nawet nie wiem, kiedy wróciłam do Warszawy, w ogóle ledwo co byłam w domu, jeszcze jestem w Warszawie, więc tak no śmiesznie trochę. Wczoraj pół dnia spędziłam w podróży, no jadąc tutaj, no bo dzisiaj już musiałam być na uczelni, bo miałam od rana zajęcia. Nie wyspałam długo, w sensie jakieś tam 7 godzin, ale się nie wyspałam. W ogóle o 7 rano wstałam z myślą, że zaspałam na zajęcia, ale wiedziałam, że telefon zawsze mam daleko, więc niemożliwe, żebym wstała, wyłączyła budzik i poszła spać dalej. Więc tak patrzę potem na tym telefonie, że 7 tam z hakiem i tak, no nie no, idę spać dalej, nie ma tak. No ale i tak się na zajęcia spóźniłam, bo mi metro za późno przyjechało, w sensie metro jeździ o tej porze co 5 minut, a nie co 2-3 i to jest dla mnie ogromna różnica, bo no ja wychodzę na parę minut dosłownie przed zajęciami. Zaraz mam kolejne, ostatnie dzisiaj zajęcia, czwarte z rzędu, demografię. Już mi mózg pęka, bo mam dzisiaj bardzo matematyczne wszystkie zajęcia, takie na myślenie, więc ta demografia na koniec to jest jakieś zło wcielone i nie powiem, żebym była wielbicielką tego przedmiotu, no ale cóż, jeszcze w międzyczasie teraz na przerwach załatwiam rzeczy związane z projektem, bo od tego roku zaangażowałam się w 4 czy tam 5 projektów studenckich, z czego w dwóch jestem team liderem, no i więc te rzeczy same się nie ogarną i ja muszę je pozałatwiać. Akurat teraz załatwiałam współpracę barterowe na wyjazd nasz inspiringowy. To jest generalnie projekt Inspiring Solutions, czyli taka konferencja największa studencka w Polsce o zastosowaniach IT w biznesie i tam właśnie jestem od promocji. No, ale i tak załatwiałam tam rzeczy no, z partnerami na ten wyjazd, który będzie już niedługo, bo za 1,5 tygodnia. Tak, za 6 minut mam zajęcia w ogóle w innym budynku, bo teraz jestem w budynku A, to jest budynek, no nie główny, to jest budynek, który jakby jest połączony korytarzem z budynkiem głównym. I w sumie mogę Wam pokazać trochę tej uczelni, bo jest całkiem ładna, w sensie super jest aula spadochronowa, taki tam jest fajny dach z oknami i ja się nim zawsze mega, mega jaram. A, no i właśnie, już mam odbudowanego zęba. Ogarnęłam to wczoraj, ale tą historię opowiem Wam potem, jak już wrócę do siebie. Wróciłam już do mieszkanka po zajęciach. No i Wam tak teraz w skrócie opowiem, tak bardzo szybko, jak to wyszło z tymi moimi zębami wczoraj, bo chciałam to naprawić na już tak naprawdę. Mam parę rzeczy do ogarnięcia i potrzebuję jakby mieć zęby do tego ładne, w tym właśnie nagrywanie filmiku dla indeksu, także musiałam to naprawdę zrobić na już. I słuchajcie, miałam najpierw pomysł, żeby pójść w ogóle w Warszawie tutaj do dentysty, no bo miałam dobre polecenie, no ale że jakby to było z takich tych, wiecie, pakietów, jakby bardziej jak się pracuje w firmie, no to akurat tam robić, inaczej, mogłam tam zrobić tą odbudowę, ale bym zapłaciła Za dużo. Tak jak patrzyłam, tak z 400. Ja normalnie płaciłam tam około 200, 150 raz setkę, no bo babeczka się nade mną zlitowała. No więc jakby skoro ta opcja mi odpadła, więc próbowałam dodzwonić się do mojego dentysty w mieście. Nie dodzwoniłam się, więc tam pojechałam z mamą autem. Się okazało, że doktora ani jednego, ani drugiego nie ma, więc mi tego nie ogarnął. Ale akurat moja siostra gadała z koleżanką i powiedziała właśnie, że mam taki problem. I dostałam kolejne polecenie do babeczki, która jakby no tam 15 km od mojego miasta akurat przyjmowała i że jest bardzo fajna, że jest młoda, dobrze wszystko robi, ma wiele certyfikatów, więc myślałam, że dobra, czemu nie, zadzwonię się, zapytam, czy da się na już to ogarnąć. I słuchajcie, zadzwoniłam, się okazało, że 20 minut wcześniej, dobra, może nie 20, ale tam właśnie parę minut wcześniej ktoś zadzwonił i powiedział, że nie będzie, bo się rozchorował i że się miejsce zwolniło, jeżeli w ciągu 20 minut tam się zjawię, to mi to zrobią. Ja mam takie, dobra, dobra, to już jadę, jadę, jadę. I w ogóle poza tą odbudową dopytałam się o wiele innych rzeczy, które jakby mnie interesowały odnośnie moich zębów. Generalnie cenowo wyszło bardzo korzystnie, już mam rok gwarancji na tego zęba, więc no super, pierwszy raz dostałam w ogóle gwarancję na uzupełnienie, więc trzymam kciuki, żeby może mi teraz w końcu nie odpadło to po szybciej niż, nie wiem, tam pół roku, czy szybciej niż po roku. No, więc tak to wyszło. Naprawiłam to mega szybko, potem właśnie wczoraj wróciłam do domu po tym dentyście. Spakowałam się do końca, zjadłam obiad i pojechałam do Warszawy. A na dzisiaj myślę, że to już wszystko, w sensie na dzisiaj, na tego vloga, bo zacznę nagrywać kolejnego z serii Co robię po zajęciach. Ja nie wiem, ociągałam się bardzo, ale muszę w końcu do Was wrócić. Bo jak sobie tak mówię do tej kamery, to jak ja to lubię robić, jak ja za tym tęskniłam i za Wami. I mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że mnie tyle czasu nie było, ale musiałam pogarniać wiele rzeczy. Jakoś nie mam motywacji do tego, nie wiem dlaczego, ale teraz postaram się poprawić. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie jakiś miły komentarz na zachętę, no i do zobaczonka. Pa, pa!